Jakie według Pani są najważniejsze cechy charakteru pośrednika?
Myślę, że każda osoba, którą mam obecnie w swoim zespole, na pewno cechuje się bardzo dobrą komunikacją, odpowiedzialnością, wzajemnym poszanowaniem się i współpracą. No i przede wszystkim taką wytrwałością, dążeniem do celu, no i na pewno też systematyką w swoim działaniu i myślę, że to są takie najistotniejsze elementy.
Mhm. Dlaczego warto działać w sieci biur nieruchomości?
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że po pierwsze, będąc nawet w grupie WGN, mamy to zaplecze w postaci tak naprawdę zespołu wspierającego, mamy zaplecze, mamy tak naprawdę widoczność marki. Z drugiej strony przede wszystkim na pewno dlatego, że dzięki grupie, tak jak już oczywiście się rekomendujemy, w grupie jest siła, więc to takie wzajemne wsparcie, zbieranie doświadczeń, wymiana doświadczeń zawsze powoduje, że możemy coś zrobić lepiej, pójść do przodu, obrać nowe kierunki, więc myślę, że przede wszystkim to są takie chyba najistotniejsze elementy.